Witam w kolejnym odcinku. Dziś zwiedzimy opuszczoną kamienicę z Hubertem. Tu widać mamy łazienkę. Postaramy się być dość cicho, bo tu mamy ulicę od razu. Kamienica jest bardzo dobrze zachowana. Dobra, zaczniemy odtąd. A, tu mamy schody na górę. Najpierw dół dawaj. Tu jak widać centralnie obok jest ulica, więc będziemy cicho w miarę. Jeszcze ludzie są przy ulicy. Tym bardziej. Ty, piwnica jest. Ale jajco, schodzimy?
No to może później, co? Jak zwiedzimy górę pod piwnicy.
Dobra, tak coś, wrócimy do piwnicy.
No, rosyjska książka.
Dobra, ale lecimy na górę.
Rosyjska, rosyjska książka.
No widziałem, że rosyjska książka. Mam nadzieję, że nikt zbytnio nie zwraca uwagi na takie obiekty zbytnio, bo jednak widać nas bardzo, szczerze mówiąc. No ale cóż. Puzzle. U, ładny talerz. Jakaś walizka. Ładny, ładny kadr tutaj. Ładna tapeta i w ogóle. Zapalniczka już nie działa. Już mogła działać w sumie. No menelowisko to to nie jest. Dobra, zgaszę na chwilę. Okej. Tu mamy dużo rzeczy, jak widać. Wow, telewizor stary. Ale świetne. Myślę, że najpierw sobie zwiedzimy z Hubertem, bo jesteśmy pierwszy raz. Później porobimy jakieś foty stąd. Ajdź. Na pewno to było słychać, słychać z ulicy. Ale no trudno.
No, no to.
Lusterko to była łazienka. Bardzo ciekawie zachowana kamienica.
O, tu mamy obrazek Bydgoszczy, jak widać. Ładny dość. Znaczy obrazek. Wydrukowana rzecz. Mega ładny żyrandol. Zachowany praktycznie w perfekcyjnym stanie. Tu jeszcze macie schody stąd. Włączniki światła. Kapelusz jakiś. Tu jak widać widok na ulicę, więc tu w miarę cicho. Chociaż kurde ciężko, bo jest tu mega dużo rzeczy. Wygląda, jakby ktoś wychodząc stąd się bardzo śpieszył. Swoją drogą. Strasznie musiał się śpieszyć. Tam jeszcze jakaś koszula. Kurde, strasznie dużo rzeczy, jak widać. Ja chodzę teraz po tych ciuchach i kurde, tu spadł żyrandol, jak widać, niestety. Dobra, tu trochę bezpieczniej. Lustro. Mega dużo rzeczy się zachowało.
W ogóle sporo luster tu jest.
No sporo luster. To jest poduszka, czy co to jest?
Nie wiem.
O kurde, patrz to. Widzisz to?
Kurde.
Trochę creepy, co?
No to...
Dobra, jeśli to się znajdzie na kamerze, to wstawię jakiś obrazek.
No nie no, w sumie to nie jest tak.
Czy coś. O, gościu.
No trochę creepy to jest.
No, ej, mam nadzieję, że nie było tego widać, bo będę musiał to w pewien sposób zamazać jednak. Jeszcze jedzenie, kurde, łazienka. Jeszcze tam wiszą jakieś spodenki. <laughs> Mega to wygląda, naprawdę. Robi spore wrażenie, pomimo uszkodzeń, tak jak widać dach na przykład. Już wiadomo, przez co musieli się stąd mieszkańcy wyprowadzić.
Pisane.
Bardzo ładny obraz. Kurde, mógłbym się tu rozdrabniać nad milionem rzeczy tak naprawdę. No ale nie warto. A i wracając co do tych obrazków, to e, jeśli będzie widać, to będę musiał jakoś zamazać, bo były tam... E, ciało było ułożone w trumnie po prostu. Przed przyjazdem tu trochę poszuk- pos- poszperałem. Niestety nic konkretnego nie znalazłem o tej kamienicy. Jednakże coś, coś może wam wrzucę. Bo Hubert jeszcze list znalazł. Ładny, ładny kadr. Dobra, sprawdźmy, co, co tu może być. Otwórzmy to. Aha, jaki pełen... A to nie koszule, tylko takie damskie rzeczy. Książki. Czekaj, sprawdzam. Spójrz, co to za książka na przykład. Największy ze wszystkich ludzi. Mega ciekawa rzecz.
Nie będę świecił po oknach. Waga. Może się później zważymy. Co jest? Co znalazłeś?
No, pa, tu jest napisane Twoja baba Jaga. Dla... No, co?
Dobra, dawaj, lecimy dalej. Właśnie nie zwróciłem wcześniej na, na to uwagi. A też bardzo ciekawe.
pięćdziesiąty trzeci rok.
Serio. Tu balkonik, jak widać. Tu już zaglądaliśmy. A, jest wejście wyżej. Jest, o kurde, dobra, tego się nie spodziewałem. <laughs> Szczerze mówiąc. Jakiś... O, sorry, zamknięty. Aha, bo w najgorszym stanie. Dobra, znowu walnąłem. Prawie tą kamerę, to nie wchodzimy. Bo nie bez powodu jest w najgorszym stanie ze wszystkich.
No gościu, zdjęcia cmentarza były.
Zdjęcia cmentarza?
No.
O kurde.
Ale nowego.
Kolejny obraz z Bydgoszczy. Dobra, wchodzimy na strych w takim razie. Dobra, tu widzę, że serio trzeba uważać. Bo jak widzieliście, podłoga tu nie jest zbyt przyjemna. No kurde, trochę, trochę to stresujące. Ja nawet słyszę, jak kroki po tym stawiam. Idziemy tam dalej? Chyba trzeba, co?
Tu drzwi... O ty, nie wiem.
O, podłoga w bardzo słabym stanie. Dobra, ale spróbujemy się przejść, co? Wolę nie wiedzieć, co jest pod tym. O kurde. Nie idź zbyt blisko mnie. No, tu trochę pewniejsza podłoga, mam wrażenie. Stare ubrania. Naprawdę ciekawa kamienica. Bardzo ciekawy obiekt. Czy co, wszystko mamy, tylko ta piwnica nam została, nie?
Oho.
Dobra, yy... Widzimy się w piwnicy w takim razie, jeśli tam wejdziemy, jeśli nie, to jeszcze się pożegnam i w ogóle. Ale na pewno jakiś ciekawy tytuł tu damy. I jakieś zdję- musicie wejść na zdjęcia stąd, jak jakieś zrobię, bo naprawdę jest co oglądać. Dobra, to widzimy się w piwnicy.
Dobra, piwnica jednak okazała się bardzo mała, jak widać. Nie spojrzeliśmy wcześniej. To jest tylko zejście jakby do rur i wody tutaj pewnie z kamienicy, więc to w sumie tyle. Dobra, wszystko wam pokazaliśmy. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, zostawcie jakąś reakcję i tak dalej. I zapraszam do wszystkich linków w opisie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.